Witajcie, dzisiaj mamy do narysowania wykres funkcji logarytmicznej. Żeby wykonać taki wykres, musimy znaleźć punkty, przez które będzie przechodził. Do tego posłuży nam tabelka. Ja już taką tabelkę przygotowałam. Teraz tylko wpiszę, jaką funkcję będę tutaj wykonywać, czyli funkcja logarytm przy podstawie cztery z x. I teraz do tabelki wpisujemy dowolne x, tylko musimy pamiętać o pewnych założeniach. A założenia są takie, że liczba, która tutaj jest liczbą x, nigdy nie może być inna niż większa od zera. Czyli my wiemy zawsze, że tutaj x muszą być większe od zera. Wolno nam przyjąć każdą liczbę, ale pamiętajcie, nie ujemną i nie zero. Dla nas to jest właśnie dziedzina, z której możemy skorzystać i do tabelki najlepiej byłoby, gdybyśmy wstawiali jakieś pokrewne z czwórką liczby. Pokrewne, czyli mogą być to wielokrotności czwórki, mogą być to odwrotności czwórki równie dobrze, czyli jedna czwarta, jedna szesnasta. Tu już dowolność wasza, tylko pamiętajcie, że nie mogą być ujemne i nie mogą być zera. No więc ja tu wstawiłabym na początek jedną czwartą, czyli jedna czwarta. Kolejną liczbę, którą wstawiłabym, to byłaby jedynka. Następną liczbą, którą wstawię, to może być dwójka, może być czwórka, może być szesnastka i tak dalej, i tak dalej. Teraz kwestia obliczenia tego logarytmu. A więc f od i zamiast naszego x wstawię jedną czwartą, czyli logarytm przy podstawie cztery z jednej czwartej równa się. I teraz my musimy dobrze operować logarytmami, aby wyliczyć tę wartość tutaj, tak? Jak wyliczyć taką wartość? No najlepiej byłoby, gdybyśmy tę jedną czwartą zamienili na liczbę cztery. Czyli gdybym mogła uzyskać o takie coś, to by było idealnie. Jak zmienić jedną czwartą na cztery? No mam nadzieję, że wszyscy pamiętacie, że ułamek zamieniany na liczbę całą jest w postaci potęgi ujemnej, czyli ujemna potęga obraca jedną czwartą na cztery pierwsze. Czyli jak ja zapiszę tu do potęgi minus pierwszej, to w tym momencie uzyskałam już czwórkę. I teraz z własności logarytmów wynika, że tego już nie musimy zapisywać, tylko jest to wynik minus jeden, czyli to wszystko to po prostu minus jeden.
I teraz dalej. F od jeden, a więc logarytm przy podstawie cztery z jeden, czyli logarytm przy podstawie z czterech, cztery z czterech do jakiejś potęgi. Jaka potęga daje nam zawsze jeden? Mam nadzieję, że pamiętacie, że to jest zero, czyli do potęgi zero i ponownie tego już nie muszę brać pod uwagę, tak? Czyli wychodzi zero. Do tabelki wskakuje zero. F od dwóch. Logarytm przy podstawie cztery z dwa równa się logarytm przy podstawie cztery znów z czterech, tylko musimy taką potęgę na czwórkę nałożyć, aby wyszła dwójka. I teraz trzeba sobie pomyśleć, kiedy z czwórki może wyjść dwójka? No i jak tak sobie pomyślimy, to z czwórki dwójka wychodzi, gdy ją spierwiastkujemy. Czyli pierwiastek to potęga jedna druga. Czyli jeśli pierwiastek z czterech to daje dwa, to pierwiastek ten jest zamieniany na potęgę jedną drugą. W związku z tym cztery do jednej drugiej to jest tak, jakbyście mieli dwa do potęgi drugiej i do jednej drugiej. I sprawdzimy, czy to faktycznie dwa. Zobaczcie, jak skrócimy, tak faktycznie wychodzi. Czyli jest to cztery do potęgi jednej drugiej. Już to wycofam, żeby nie przeszkadzało i daje nam tą liczbę jedną drugą, czyli to znowu mogę usunąć już. Teraz f od, już nie od dwóch, tylko od czterech, kolejna liczba w tabelce. cztery z czterech, a logarytm cztery z czterech to wiemy, że to jeden. I f od szesnastu to logarytm przy podstawie cztery z cztery do której potęgi? Do potęgi drugiej, czyli dwa. Teraz nic prostszego, jak po prostu zaznaczyć to wszystko na układzie współrzędnych. Wkleiłam układ. Oczywiście powinien on zawierać podstawowe rzeczy, czyli że to jest oś Y, a to jest oś X obowiązkowo i ma wszystkie tutaj najważniejsze liczby, bo tak naprawdę powinien mieć jednostki zaznaczone, przynajmniej jedynki i zero i minus jedynki. I w tym momencie możemy zacząć zaznaczać. Jak zaznaczamy?
Biorę sobie pierwszą liczbę z tabelki, to jest liczba jedna czwarta i ona jest na osi x, czyli na tej osi. I tę jedynkę dzielę sobie na cztery części, czyli tak jakby na pół i jeszcze na pół, mniej więcej w tym miejscu. I teraz jadę do minus jedynki, czyli mniej więcej staje to w tym miejscu. Dla jedynki, czyli staję na jedynce i nie jadę nigdzie, bo zero, no to po prostu zostaje w tym miejscu. Staję sobie na dwójce i jadę do jednej drugiej, czyli do połowy, a więc mniej więcej w tym miejscu. Teraz staję sobie na czwórce i jadę do jedynki, o tu. I teraz na szesnastce, czyli musiałabym być dłuższym, tutaj mieć dłuższy wykres, ale mogę to wykonać bez tej liczby, czyli jak jest jakaś wysoka liczba, której nie chcemy zaznaczyć, to możemy sobie ją pominąć i teraz po prostu te punkty należy połączyć. Ja takie punkty połączone już mam u siebie na wykresie profesjonalnie wykonanym przez komputer oczywiście i zobaczcie, że są faktycznie tak samo wykonane jak tu mi wyszło. I kwestia teraz podania własności. Oczywiście to jest oś Y, to jest oś X, żeby nie było wątpliwości. No i pierwsza rzecz to dziedzina. Dziedziny myśmy już określili wcześniej, ponieważ funkcję mieliśmy podaną jako logarytm przy podstawie cztery z x. I dziedziną tej funkcji są wszystkie x, bo wiemy o tym, że dziedzina to x, wszystkie x, które są większe od zera. Dlatego, że nie możemy przyjąć x-ów ujemnych, nie możemy przyjąć x-ów, które są zerem i popatrzmy, jak to wygląda na wykresie. Jeśli jadę od lewej strony do prawej, jadę sobie w ten sposób, to patrzę, w którym miejscu moja funkcja się zaczyna. No i jadąc od lewej strony, funkcji w ogóle nie widać. Ona zaczyna się przy zerze. Pamiętajcie, że ona tu bardzo bliziutko zera się zbliża, natomiast nigdy do niego nie dojdzie. Eee, a jedzie sobie dalej, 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 czyli tak naprawdę dziedzina to wszystkie x większe od zera. I to jest pierwsza z własności, którą podaliśmy. Druga z własności to zbiór wartości. I zbiór wartości to zbiór y, czyli patrzę od dołu tym razem, bo y są e, osią pionową, a więc jadą od dołu do góry, czyli patrzę od dołu i moja funkcja jest. Jest cały czas i ona tu dalej jest, ona sobie gdzieś tam do góry leci bardzo daleko i ona dalej jest. A więc jest od minus nieskończoności do plus nieskończoności, bądź też po prostu równa się r, należy do r, obojętnie jak tutaj zapiszecie, każdy z tych zapisów będzie prawidłowym zapisem. Trzeci punkt to będzie miejsce zerowe.
Miejsce zerowe to taki punkt na osi x-ów, gdzie funkcja przecina się z tą osią. I jadę sobie po osi x-ów i patrzę, czy gdzieś ta moja funkcja przecięła. I zobaczcie, że przecięła w tym miejscu. W związku z tym miejscem zerowym to są x równe. I teraz uwaga, czy zero? Bo każdy odruchowo by zapisał zero. Nie, nie zero. Sprawdzamy na osi, czy faktycznie jest to zero, czy to jest zupełnie jakaś inna liczba. Popatrzmy, to jest jedynka. X jest równy jeden. Zerem jest y, nie x. W związku z tym tu musimy podać, że x jest równy jeden. I kolejny punkt, punkt czwarty, to będzie monotoniczność. Mam nadzieję, że pamiętacie, co to jest monotoniczność. Szybciutko szukamy w główkach, co oznacza słowo monotoniczność. Monotoniczność to czy funkcja rosnąca, malejąca, czy stała. I patrzymy sobie, funkcja leci sobie do góry, czyli funkcja jest rosnąca w całej naszej dziedzinie, czyli dla x-ów większych od zera. Piątym punktem będą wartości dodatnie i ujemne. Wartości dodatnie i jeszcze wartości ujemne. I teraz trzeba sobie przypomnieć, co to słowo oznacza wartości. No i fajnie by było, gdybyście sobie przypomnieli, że x to zawsze argumenty, a wartości to zawsze są nasze y. Czyli wartości dodatnie to tam, gdzie y są dodatnie. Czyli y muszą być o takie. A gdzie takie y są? Otóż takie y są zawsze nad osią x-ów. Czyli jakbym zaczęła sobie tak tu mazać, o, całą taką płaszczyznę bym wymazała tu, bo tu wszystkie nad osią są właśnie większe od zera. Cała oś y podzieliła się w ten sposób, jak widzicie, czyli podzieliła się na to, że to, co leży nad osią x-ów, tu, na tym żółtym polu, to są wszystkie y, które są dodatnie, czyli wszystkie większe od zera. A więc to jest ten nasz żółty kolor, czyli y większe od zera. I teraz muszę popatrzeć, w którym miejscu na te żółte pole wpadła moja funkcja. A więc moja funkcja wpadła tu, o tu, w tym miejscu, tak? Czyli od jedynki do plus nieskończoności, czyli dla x-ów należących od jeden do plus nieskończoności. Tak? Oto miejsce.
Teraz wartości ujemne, czyli y mniejsze od zera i tutaj można sobie zapisać, że oto ten kawałek cały to zawsze y są większe od zera. Na tym kawałku, czyli miejsce zerowe, to y są równe, a na tym miejscu y są mniejsze od zera. Teraz pokoloruję sobie tutaj na niebiesko wszystko to, co jest pod osią. Tak, pokolorujemy wszystko, co jest pod osią. To jest na niebiesko, czyli wszystko to jest y mniejsze od zera. A więc tam, gdzie zauważycie, że wasza funkcja wpadła właśnie w niebieski kolor, czyli patrzymy i ona właśnie w tym miejscu jest, czyli na niebieskim kolorze, to będzie dla nas oznaczało, że to są nasze y mniejsze od zera, czyli wartości ujemne. No i patrzymy, ona wpadła tu w takim małym kawałeczku, ja go tak sobie o zamarzę, żebyście zobaczyli, jak on wygląda. A on jest, zobaczcie, w takim przedziale od zera dla xów do jedynki, czyli x należy od zera do jeden. I jeśli chodzi o takie podstawowe własności, to wszystkie jeszcze można byłoby dodać e, taką własność, że funkcja jest różnowartościowa, ponieważ przyjmuje wszystkie y różne, czyli różne wartości, a więc można byłoby dodać jeszcze własność, że jest to funkcja różnowartościowa. Jeśli chodzi o ten przykład, to wszystko. Dziękuję bardzo.